Magdalena Floryszczyk, witam i zapraszam na kolejne wydanie info.magnes w dzisiejszym programie. dwudziesty czwarty finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Mistrzostwa prawników i lekarzy w szachach. Rozgrywki Łukowskiej Ligi Halowej Piłki Nożnej. Turniej młodzików Orleta Cup. To już dwudziesty czwarty finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Dzięki ludziom dobrej woli znowu łukowskiemu sztabowi udało się pobić rekord zebranych środków pieniężnych.
Mimo śnieżnej pogody i mrozu miniona niedziela była dniem pełnym ciepła i życzliwości. Zarówno dzieci, jak i dorośli aktywnie włączyli się w dwudziesty czwarty finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Od rana na ulicach Łukowa można było spotkać wolontariuszy z orkiestrowymi puszkami.
Niewiele siebie dając, mogę pomóc innym, a też jest to fajna zabawa i tyle miłych ludzi przychodziło do nas.
Pan Sławomir Nowicki gra w Wielkiej Orkiestrze już od kilku lat i wykonuje swoją pracę z uśmiechem na twarzy.
Zbieramy pieniążki dla, dla Jureczka na sprzęt medyczny i ja, ja się z tego cieszę. Bardzo chętnie kilka lat już występuję w tej orkiestrze. Znaczy gram, nie? Gram w tej orkiestrze i, i jestem z tego zadowolony, nawet jeśli zmarznę.
W programie dnia zaplanowano również koncerty zespołów Freestyle i Tequila, ale nie zabrakło rodzimych zespołów takich jak Dziecięcy Zespół Regionalny Kropelki Rosy oraz Zespół Pieśni i Tańca Ziemi Łukowskiej Łukowiacy. Imprezę zorganizowano w nowo powstałym amfiteatrze znajdującym się w Parku Miejskim. Pomiędzy koncertami odbywały się licytacje gadżetów orkiestry. Wolontariusze z Łukowa zebrali ponad sto dziesięć tysięcy złotych, a gościem specjalnym był Rafał Brzozowski. Artysta z Wielką Orkiestrą Świątecznej Pomocy gra od kilku lat, nie tylko jako piosenkarz. Ciekawostką jest fakt, że przed rozpoczęciem kariery artystycznej Rafał trenował zapasy i miał wielu kolegów z łukowskiego klubu Orlęta.
Były różnego rodzaju wydarzenia. Na orkiestrze pamiętam, że robiliśmy pokazy zapaśnicze kiedyś na Bielanach. No, oczywiście, że tak. To, to, to się, kiedy można się angażować, to, to cały czas, jak była tego możliwość, to, to się starałem angażować w ten, ten ruch.
Po koncercie Rafała Brzozowskiego na Stadionie Miejskim tradycyjnie zapłonęło światełko do nieba.
Kazimierz Dolny był miejscem rozgrywek drugich ogólnopolskich mistrzostw lekarzy i prawników w szachach. Łączna ilość zawodników przekroczyła osiemdziesiąt osób.
Wyłonienie indywidualnego mistrza Polski lekarzy i mistrza Polski prawników w szachach na dwa tysiące szesnasty rok oraz integracja środowisk szachowych lekarzy i prawników to główne cele drugich ogólnopolskich mistrzostw organizowanych między innymi przez Stowarzyszenie Szachistów Szachpol w Łukowie.
Rok temu podjęliśmy taką inicjatywę no, która ma na celu integrację środowiska prawników i lekarzy poprzez sport, jakim są szachy, no i wspólne, wspólne spędzenie czasu.
Mistrzostwa odbywały się w malowniczej miejscowości województwa lubelskiego Kazimierzu Dolnym w dniach od ósmego do dziesiątego stycznia. Uczestniczyły w nich osoby z całej Polski oraz kilka osób z Ukrainy. W rozgrywkach udział brały również i dzieci.
Przyjęliśmy taką formułę rodzinną, także całe rodziny mogą, mogą uczestniczyć i te dzieci, dzieci grają, no, dzieci rywalizują o, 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 o tytuł młodego mistrza, tak zwany.
Mistrzostwa po raz drugi wygrał Czesław Spisak, choć przyznaje, że w tym roku przeciwnicy grali na jeszcze wyższym poziomie.
Przyznam się, że w tym roku było trochę trudno, trochę ciężko, no ale mówię, udało mi się wygrać. No nie było łatwo, nie było łatwo, miałem dosyć trudne te pojedynki, ale wygrałem. Wygrałem osiem partii, jedną zremisowałem, już sobie zapewniłem tytuł mistrza Polski na rundę przed końcem.
dziewiątego stycznia miała miejsce jedenasta runda rozgrywek trzynastej Łukowskiej Ligi Halowej Piłki Nożnej pod patronatem burmistrza miasta Łuków. Odbyła się ona w hali sportowej imienia Romualda Szajdziuka.
W sobotę dziewiątego stycznia w hali sportowej przy zespole szkolno-przedszkolnym w Łukowie miała miejsce kolejna już runda rozgrywek trzynastej edycji Łukowskiej Ligi Halowej Piłki Nożnej. W zawodach udział wzięło osiem drużyn z Łukowa i okolic. Do zakończenia rozgrywek trzynastej edycji halówki pozostało jeszcze trzynaście rund, a kolejna z nich już szesnastego stycznia.
Na hali sportowej Gimnazjum numer dwa odbył się turniej młodzików pod tytułem Orlęta Cup. Organizatorem imprezy był klub sportowy Orlęta Łuków.
Na hali sportowej przy gimnazjum numer dwa odbył się turniej piłki halowej Orlęta Cup, w którym walczono o puchar prezesa Łukowskiego Klubu Orlęta Łuków. Był to turniej młodzików z rocznika dwa tysiące trzy. W turnieju wzięły udział drużyny z województwa lubelskiego.
Motor Lublin, Lubiniankę, Huragan Międzyrzec, dwie drużyny Orląt, Akademię Top pięćdziesiąt, Akademię Piłkarską Biała Podlaska.
Jak mówi prezes Łukowskiego Klubu Sportowego, jest to dobry sposób na aktywne spędzanie czasu.
Zebrało się tutaj około stu dzieci, które w sposób miły spędzą wolny czas, oderwane od komputerów.
Na turnieju najlepszą drużyną okazał się Huragan Międzyrzec. Drużyny Orląt zajęły drugie i czwarte miejsce, a miejsce trzecie zdobył Motor Lublin.
Kolejne imprezy już szesnastego i dwudziestego trzeciego stycznia.
Będziemy gospodarzami turniejów o Puchar Bialsko-Podlaskiego Okręgowego Związku Piłki Nożnej. Jest to cykl turniejów halowych i te turnieje będą się odbywały w zespole szkolno-przedszkolnym, czyli w dawnej szkole podstawowej numer jeden.
To już wszystkie informacje, jakie przygotowaliśmy dla Państwa w tym tygodniu. Dziękuję za uwagę i zapraszam już za tydzień. Premierowe wydanie Infomagnes, jak zawsze w piątek o godzinie osiemnastej.